To jest wasz wybór, nie musicie. No więc taki właśnie był wybór. Tymczasem u nas część ludzi rozumie tak, byśmy mogli doradców z M F W wygonić, na cztery wiatry rozgonić i robić sobie politykę, nie wiem, w stylu białoruskim gospodarczą, a równocześnie aspirować do Zachodu w sensie politycznym i wojskowym. No, to, to było niewykonalne, to była transakcja wiązana i tej transakcji wiązanej nie rozumie część krytyków tamtego, tamtych wyborów. Znaczy, że, że nie da się po prostu zjeść ciastka i zostawić na później. Nie dało się wtedy dogadać z Amerykanami bez realizacji planu. A czy propozycje M F W były dobre? Nie, one w wielu sprawach szły za daleko. To prawda, nawet dziś, w dzisiejszym M F W można znaleźć krytyków polityki z tamtego konsensusu waszyngtońskiego z początku lat dziewięćdziesiątych, że to było zbyt ostre, zbyt radykalne, ale teraz jest pytanie, gdzie w łagodzeniu tego radykalizmu by się skończyło efekt gospodarczy. Dlatego, że prawda jest taka, że oczywiście ja często słyszę, że były różne rentowne zakłady, które padły ofiarą złodziejskiej prywatyzacji. Problem w tym, że ta rentowność tych zakładów, gdyby naprawdę było tak dużo rentownych zakładów, jak ci twierdzą, którzy to mówią, to P R L by dalej istniał. Dlatego, że bankructwo gospodarcze P R L-u i całego bloku komunistycznego wynikało z tego, że tych rentownych było coraz mniej, a tych nierentownych coraz więcej.
Poza tym ta rentowność opierała się na takich parametrach cenowych, które oczywiście w nowych realiach nie miały szansy się utrzymać. I tyle.
Dokładnie.